Okej. Bardzo szybki odcinek, krótki na temat. Chcę zacząć nagrywać, a Kamil się pyta, czy może w tle ćwiczyć i sapać.
Nie, panowie, no bo umawialiśmy się na godzinę między 12 a 13, jest 12:30.
No to ćwiczmy. Znaczy nie my wszyscy, ty ćwicz za nas.
To ja będę ćwiczył, a wy zapodajecie.
Oczywiście, a nam to nie przeszkadza.
<laughs> Może tak, mam nowe akcesoria.
Dokładnie.
Jak będziecie chcieli, to wam pokażę.
Piotr.
Oczywiście, że to wam pokażę.
Cześć, witajcie w 11. odcinku RTCK Show, w którym powiemy wam o minimalizmie.
Tu Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Witamy Was serdecznie, noworocznie i styczniowo. Co zrobiłeś z tymi rękami?
No bo ty mnie objąłeś tak, a ja musiałem trochę poszerzyć, żeby cię objąć w kadrze tak.
Niektórzy są wielcy, inni są po prostu mądrzy.
Piotr jest maksymalistą <laughs> i będziemy trochę kontrować nasze tutaj przekonania. Nie, nie, nie. Tak naprawdę wczoraj Piotr miał zadanie do wykonania, oglądnąć dokument na Netflixie o minimalizmie, czego nie zrobił.
Nie udało mi się, mam jakieś dziwne zapalenie ucha.
Ty, co ty masz w uchu? Słuchawkę. No tak, że niby mam kontakt z bazą.
Co prawda nie rzuciło mi się na oczy, ale poszedłem spać.
Także jeśli Piotr by nie odpowiadał na to, co mówię, no to wiecie, skąd się to bierze. Nie dlatego, że się zawiesza czy coś, tylko po prostu nie słyszy.
Tak. Zbanowałem net. Słucham?
Nie słyszy po prostu.
A, nie słyszę.
<laughs> Słuchajcie, dwa najbliższe odcinki są trochę filozoficzne, ale myślę też bardzo praktyczne. Dzisiaj o minimalizmie, a za tydzień powiemy o esencjalizmie.
Jaka jest różnica?
Dowiecie się w przyszłym odcinku.
Czyli ja muszę czekać pół godziny, żeby się dowiedzieć?
Ty tak, a nasi widzowie tydzień.
No, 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 hell no, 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 I refuse, no, no.
Dlaczego minimalizm? Czym jest w ogóle minimalizm? My, jak wiecie, jesteśmy searchersami, jak to nazywamy, czyli poszukujemy odpowiedzi na różne nurtujące nas pytania.
Za ciemno jest.
Otóż do nakręcenia tego odcinka zainspirował mnie dokument na Netflixie pod tytułem Less is Now.
Teraz jest mniej.
Mniej jest teraz.
A.
Ale okej. Reżyser Matt D'Avella, znany nam przyjaciel z YouTube'a, nagrał taki 53-minutowy dokument, który mówi o tym, dlaczego warto być minimalistą.
Tak.
Jest tam dwóch takich ludzi, którzy są właśnie minimalistami i opowiadają o tym, no nie? I dlaczego jest to ważne?
Mhm.
Minimalizm z czym ci się kojarzy?
Z czymś małym.
Mhm.
Z pozbyciem się tego, czego mamy za dużo.
O, świetna myśl. Właśnie to jest ten trop, <laughs> żeby zastanowić się, czy to, co mam, jest mi potrzebne. No nie?
Mhm.
I minimalizm polega na tym, żeby wyeliminować właśnie to, co mnie przytłacza.
Mhm.
Mówiąc na przykład o wystroju wnętrza, czy też domu, szafie i tak dalej.
Mhm.
W ilu rzeczach chodzimy, nie?
Mhm. W trzech.
Ty jesteś świetnym przykładem minimalizmu, bo używasz wszystko, w czym chodzisz. Bo masz tylko to, co potrzebujesz, no nie?
Tak. Tak.
<laughs> Minimalista to jest osoba, która ma tylko te rzeczy, które są jej potrzebne.
Tak.
Czyli to minimum, no nie, tego, co jest im potrzebne.
Tak.
Nic, co jest zbędne, nie kupuje, no nie?
Chociaż korci...
Ale tak, dlaczego?
Czekaj.
Dlaczego korci?
Przepraszam, ale zapomniałem przed odcinkiem. Zawsze człowieka korci, żeby sobie kupić kolejną parę kaloszy.
No. I przesłanie tego filmu jest takie, że mniej rzeczy daje wolność. Skąd ta wolność? Stąd, że my właśnie mamy przestrzeń właśnie na skupienie się nad tym, co najważniejsze.
Mhm.
Nadmiar rzeczy, ale też projektów, zadań, wszystkiego wokół nas. Raz, że podświadomie czujemy przytłoczenie, to też dwa, zajmuje miejsce na to, co najważniejsze.
Mhm.
To zacytuj, co mówi Wikipedia o minimalizmie.
I co napisze wujek Google'a?
Tylko musisz wybrać nie kierunek w sztukach plastycznych, nie kierunek w muzyce, nie nurt w literaturze, nie filozofia życia.
Kierunek w sztukach plastycznych, w muzyce, no w literaturze, filozofia, że... Dopiero na czwartym życiu. Najpierw się trzeba muzyką zająć, a dopiero później...
I powiedz tutaj tak do mikrofonu.
Minimalizm to ograniczenie do minimum wymagań, potrzeb, dążeń. W ujęciu szerszym minimalizm sprowadza się do... Czytać dalej?
No.
Przewartościowania priorytetów.
Ej, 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 Piotrek, Piotrek, spokojnie. Z interpunkcją, z akcentem. Posłuchaj. Minimalizm to ograniczenie do minimum wymagań, potrzeb, dążeń.
Niby
A, czyli nie tylko rzeczy, ale również to, co w naszej głowie nas korci.
fajnie, tylko tak, ale właśnie, jest plus i minus minimalizmu, bo z jednej strony warto być minimalistą, ale z drugiej zastanowiłem się, kiedy warto być maksymalistą, prawda, w niektórych sferach życia.
Mhm. Mhm. Tak.
No nie? To tak jak jesteś w domu i to odpoczywaj na 100%, no nie?
Aha, czyli nie, tak. Tak.
A jeżeli jesteś w pracy, to pracuj na 100%, nie? Wykorzystaj do maksimum swoje talenty. No to tu można być maksymalistą.
Mhm. Tak.
Ale w takich rzeczach, kiedy mamy różne przedmioty, możemy się często, to jest najbardziej praktyczna odmiana minimalizmu, pozbyć tego, co nas przytłacza, co nam przeszkadza, nie możemy się często odnaleźć, no nie?
Mhm. Mhm.
Nasi pipersi, czyli dział logistyki w RTCK, no oni są właśnie takimi minimalistami pod kątem organizacji, że mają tylko to, co jest im konieczne, no nie?
RTCK?
Nie potykają się o zbędne pudła i tak dalej.
Tak. Ale najpierw, zanim do tego doszli, musieli przewietrzyć magazyny, no nie? I porobić sobie całe zestawy procedur, no nie? I poukładania tych rzeczy, no nie?
Tak. I teraz właśnie powiem wam, jak zostać takim minimalistą, czyli jak wykorzystać te plusy tej filozofii w naszym życiu. Chodzi o to, że jeżeli chcemy uporządkować swój dom, no to jak byś to zrobił, no nie?
Mogę powiedzieć, bo mi troszkę podpowiedziałeś, chociaż ja jestem na etapie środkowym na razie po przeprowadzce naszych dziewczynek w ramach edukacji domowej.
Mhm.
Wyciągasz wszystko z pokoju, pakujesz do pudeł, tak mówiłeś?
Mhm. Mhm, mhm.
I...
Sprawdzasz, co jest ci potrzebne przez najbliższe tygodnie, tydzień, dwa, trzy i na bieżąco wyciągasz tylko to, co potrzebujesz, no nie?
Aha. Tak. Aha, i wyciągasz z tych pudeł tylko to, co potrzebujesz na bieżąco? Tak.
No i zostaje ci 20% rzeczy, a 80% zostaje w pudłach, których nigdy nie otwierasz przez najbliższy rok. Więc po co to trzymać?
To w końcu się zorientowałem, dlaczego walizki, jak wracam czasem z wakacji, to mi leżą w przedpokoju z tydzień po powrocie. I połowy nie potrzeba.
O. No.
Wyciągam tylko szczoteczkę, pasta.
No. Ale wrzucasz do prania te rzeczy po wyjeździe, nie?
Tak.
Od razu? Czy po tygodniu? No nieważne. A propos smrodu, Kamil, jak ci <laughs> idzie ćwiczenie? Ćwiczenia?
Czekajcie chwilę. Tu stąd nie zobaczycie niestety, bo nie mamy tam kamery, ale mamy możliwości. Możliwości wszelkiego rodzaju. Patrzcie, co się dzieje. Skubany. Ile to jest kilogramów, Kamilo?
Tu jest 8 na razie.
A można dobić do?
10 tylko.
Jasne.
Czyli pierwsza strategia, aby zostać minimalistą i wywalić z naszego życia, czy też domu rzeczy, które nie są potrzebne, to jest weryfikacja, co tak naprawdę potrzebujemy.
Tak.
Wywalamy wszystko, pakujemy w pudła, tak jakbyśmy się wyprowadzali i używamy tylko tego, co zostanie.
Mhm.
Co jest nam potrzebne, to zostaje, a resztę, co możemy z tym zrobić. Nie tylko wyrzucić, ale właśnie zapytać się, czy ktoś w naszej rodzinie czegoś nie potrzebuje.
Rozdać. OLX.
Rozdać, sprzedać, żeby komuś się to przydało.
Przerobić.
Tak. I następna rzecz, którą możemy zrobić, to przy każdej decyzji zakupowej zastanowić się, czy jest to mi rzeczywiście potrzebne, czy nie będzie to za chwilę wyrzucone. Nie?
Mhm. Tak.
Dzisiaj jest ta kultura konsumpcjonizmu, że wszystkie reklamy, marketing są skierowane po to, żeby jak najwięcej kupować, jak najwięcej mieć, jak najwięcej posiadać.
Mhm. Tak.
<laughs> Kate is pushing a basket.
I w Ameryce już są takie skrajności, że ludzie kupują rzeczy, na których już nie mają miejsca składować. I wykupują dodatkowe przestrzenie, magazyny poza domem, to jest bardzo słynne w Stanach, garaże, gdzie tam mają te rupiecie.
No i co z nimi?
Często na nich nie zaglądają przez wiele lat, no nie? No co innego, jak ktoś mieszka na przykład w jakimś bloku i rzeczywiście korzysta z tych wszystkich rzeczy sezonowo, na przykład tu ma narty, tu ma coś tam, no nie?
Tak.
Ale z drugiej strony, czy warto mieć własne narty, czy nie lepiej wypożyczyć? Co sezon, jeszcze jak sporadycznie jeździsz.
Zależy, ile się jeździ. Ja ostatnio jeździłem 20...
Minut.
96, 24 lata temu.
A. Więc za każdym razem, kiedy chcemy sobie coś kupić, zastanówmy się, czy jest nam to konieczne. Co zrobić, żeby nie popadać w takie impulsy zakupowe? Bo jest kolejne zagrożenie, że mamy podpięte karty kredytowe.
Karteczka z zakupami.
Mhm. To jak idziesz do sklepu takiego osiedlowego, nie? Karteczka z zakupami, nie iść na głoda.
Tak.
<laughs> To też takie. Kupować tylko to, co jest potrzebne.
Dobry jesteś w tych dygresyjkach.
A to z książkami RTCK.
A tam cicho być!
No, kupować w formie audiobooków, żeby nie mieć składowania. Nie, nie.
Nie.
Książki RTCK akurat to już podchodzi pod esencjalizm, to jest to, co najważniejsze w życiu człowieka.
Mało
Czyli to, co nas może rozwinąć.
tego, nie dość, że środek zacny, to i wyglądają tak ekstra, że można by było, mnie aż korciło, chociaż nie czytam tyle, co ty.
Mhm.
Prawie w ogóle.
Kolekcję zrobić taką.
Kolekcjonować, żeby się pochwalić, rozumiesz, samym faktem posiadania takich egzemplarzy.
Mhm. Przychodzą do ciebie znajomi i patrzą na półkę takich pięknych okładek, który zaprojektował Kuba.
Kuba, załóż w końcu fejsa.
Byśmy mogli cię oznaczyć.
Nie, nie
No i rzeczywiście jest to takie dzieło sztuki, no nie?
No. No. No ale to rzeczywiście to jest tak, jak powiedziałeś, no nie?
Więc jeżeli...
Warto mieć rzeczy, do których się sięga.
Z których się korzysta. Więc jeżeli książki RTCK są takie, że wielokrotnie można je czytać, wracać do podkreśleń, no to jak najbardziej można to posiadać.
Tak. Tak.
Ale teraz, jeżeli jest możliwość kupowania wersji elektronicznych, audiobooków i tak dalej, no to po co też zajmować sobie miejsce w szafie na jakieś książki, które tak chcesz sobie raz przeczytać, jak można sobie właśnie w Kindelku poczytać.
Mhm. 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 Chociaż taktyka dobra jest taka, żeby najpierw posłuchać Kindelka, czy poczytać Kindelka lub posłuchać audiobooka i te, które nas rzeczywiście wciągają, po prostu mieć jako papierowe, żeby je można było chociażby poznaczyć, dać w prezencie.
Mhm. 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 O, właśnie. Albo dać komuś w prezencie, albo tak dalej, no nie? Mówiłem o tym właśnie, że mamy podpięte karty kredytowe, więc teraz zakup jest tak naprawdę do wszystkiego, no nie?
Do czego? Aha.
Więc możesz kupić jednym kliknięciem.
A!
Masz impuls, zachcianka, kupujesz.
Tak. Tak.
Szczególnie jeżeli to są takie zakupy 50 zł, nie?
Dużo trudniej się wydaje papierowe pieniądze, nie? Niż takie wirtualne, tak.
Tak, no bo widzisz to fizycznie, a kartę kredytową, wirtualne pieniądze, no to ludzie mają tendencję.
If you can catch this card with your head, I'll let you buy anything you want with it. Put your hands down. As soon as I drop it, you gotta catch it with your head. You ready? Yep, you ready?
Podobno Amerykanie mają po 4 karty kredytowe, czyli już po 4 różne długi zaciągają.
Jedna spłaca drugą, co?
No.
Mhm.
To jest już taka, tam jest skrajny konsumpcjonizm. Więc ja proponuję taką rzecz, która przefiltruje nasze decyzje. Jeżeli czujesz impuls kupienia czegoś, nie kupuj od razu, tylko stwórz sobie taką listę rzeczy, które chcesz.
No.
Zachcianki. No, czy to w twojej to-do liście, czy na kartce na biurku, gdziekolwiek.
No. Mhm.
Jeżeli masz ochotę coś kupić, wpisz na tą listę i ustal sobie jeden dzień w tygodniu, kiedy robisz zakupy. Tylko jeden dzień w tygodniu możesz przeznaczyć na zakupy.
No, sir. Not me.
Jeżeli ktoś właśnie czuje, że za dużo wydaje na takie drobne rzeczy, bo to się sumuje wszystko, warto sobie zrobić taką listę rzeczy zachcianek.
No właśnie. Tak.
I potem raz w tygodniu patrzysz na to, czy rzeczywiście jest ci to potrzebne.
Tak.
Ustalasz sobie sobotę na zakupy. Wchodzisz sobie na Allegro, kupujesz wszystko, co masz z listy.
Mhm. Mhm.
Ale w poniedziałek miałeś impuls, ale w piątek ci już to przeszło. Stwierdzasz, że to jednak bez sensu, nie?
Mhm.
To był tylko chwilowy zastrzyk dopaminy, kiedy myślałeś o czymś, ale potem to już ci przychodzi i myślę, ale po co mi taka szczoteczka do zębów?
Mhm. Tak.
Jest tak, że czasem podjara, że większa podjara jest zanim kupisz te całe nasze rozkminy, kurde, porównania na tutorialach, YouTube i tak dalej, a jak już to wita w twoim domu, to kurde, podnieta przechodzi.
Mhm. Tak. Mhm. No. Dopamina wydziela się w większej ilości przed tym bodźcem niż w trakcie jego otrzymania.
Tak. Tak.
To jest ciekawe.
To musiałoby być tak, że patrzcie, jest podjara na duży telewizor, pasowało, żeby ci go później żona zamykała raz na 2 tygodnie, żebyś znowu czuł tęsknotę.
Mhm. Mhm.
Wtedy może docenisz to, że to masz, ale tak?
Tak.
Baby, what happened? Yeah. All finished. Bye bye TV.
Albo jeżeli ktoś chce czuć tylko dopaminę w trakcie zakupów, to niech sobie robi wirtualne zakupy, czyli dodaje do <laughs> koszyka i udaje, że kupuje.
Słabo.
Już okej, dopaminka, no nie? Czyli pamiętajmy o tym, żeby filtrować decyzje zakupowe, ustalić sobie na przykład jeden dzień w tygodniu, kiedy podejmujemy decyzję o zakupie, kiedy mamy dostępne konto, a resztę dni zastanawiamy się, czy to jest rzeczywiście potrzebne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie?
Mhm.
No nie mówimy tu o papierze toaletowym, kiedy na przykład już ci zabraknie we wtorek, to musisz sobie lecieć do sklepu, nie kupić.
Jak tam, Kamil, ci idzie? Czekaj, patrzmy co. O, skubany.
I zaraz powiemy o tym, czym jest... Słuchaj, ale mam jeszcze dla ciebie takie zadanie umysłowe, taką igraszkę.
Zagadka?
<laughs> Powiedz mi, kiedy warto nie być minimalistą, a kiedy warto być maksymalistą? Czyli na przeciwnym...
Gdy idziesz na randkę ze swoją żoną.
Mhm. I wtedy kupujesz bukiet róż olbrzymi?
No i finał. Wszystkiego na maksa. Wszystko wtedy jest na maksa.
Aha.
Póki co w dopieszczaniu żony codziennie znam tylko jednego takiego śmiałka, Grzegorz Czerwicki. Mówiłem Renie, jak się ożeniła, że to minie.
Mhm.
Po ślubie są chyba drugi albo trzeci rok, kurde, nie mija.
No mówiłeś to żartem, nie?
Ja to mówiłem żartem.
A wiedziałeś, że nie minie. Jak ktoś się stara, jest maksymalistą w relacjach, no to dobrze.
Nie, Grzegorz.
Chyba o to chodzi. Gdzie jeszcze można być maksymalistą? W realizowaniu swoich talentów, to już powiedzieliśmy, tak?
Tak.
Żeby po prostu wycisnąć na maksa, przekręcić pokrętło na maks w naszym działaniu.
Tak.
Jeszcze jakiś pomysł?
Tak. Koszyk w RTCK.
O, Kamil, słyszałeś? Koszyk w sklepie RTCK. Tam można być maksymalistą.
Tam trzeba być maksymalistą.
W sferach, gdzie możemy być minimalistami, bądźmy, a w sferach, w których powinniśmy być maksymalistami, bądźmy.
To była ta esencjonalna myśl na zakończenie zapowiadająca następny odcinek.
O esencjalizmie powiemy w następnym odcinku, gdyż różni się on nieco od minimalizmu. Powiemy, jakie są różnice i jak wykorzystać tę ideę esencjalizmu w naszym życiu.
Oraz Piotr pokaże wam, co kryje dokładnie.
Co jest w tej koszulce? Jeszcze nie teraz. Co się kryje pod tą bluzą? Do zobaczenia. Cześć.
I mamy teraz, proszę Państwa, Kamila za chwilę.
Na razie prezentacja sprzętu.
A właściwie
O ty kurde! Słuchajcie, dla tych, którzy nie widzicie z daleka, ja teraz nagrywam z bliska, Miczu to wmontuję.
Dzisiaj przyszedł.
Wygląda to jak futerał na granaty.
<laughs>
tak naprawdę
Z deseczką do O, z kilogramową deseczką do krojenia chleba.
Ale to jest tylko jeden, jest tutaj więcej takich.
Ja nie mogę, stary. Ja już wiem, o co chodzi.
To jest nowy rok.
jest niebezpieczny nowy rok, mi się chodzi w kamizelce kuloodpornej, Kamil.
Zaraz pokażę, Piotr, pokaż, co my tutaj mamy w ogóle w biurze.
Tak, oczywiście, kurde. To ja idę teraz tam krótko nagrać, a ty zabaw państwa w tym czasie.
Z minimalistycznego odcinka zrobił się maksymalistyczny.
Słuchajcie, tego jeszcze już od dawna proponujemy, żeby Kamil pokazał klatę, ale z nowym nabytkiem będzie to coraz trudniejsze.
Zaraz.
<laughs> Patrzcie, co tu mamy.
Nie,
Kamil, weź opowiedz w ogóle, do czego służy to urządzenie, bo wygląda jak podnośnik w stacji diagnostycznej.
na razie tutaj zaadoptowaliśmy strefę street workoutu. Jest to spowodowane tym, że kluby i place zabaw rekreacyjne niestety są zamknięte.
Masz jeszcze 7 sekund.
Okej.
O, krótka demonstracja siły.
O to chodzi. Dokładnie. Ja nie mogę.
Ale zaraz zrobimy jeszcze z obciążeniami.
Pull up.
I chodzi o to, żeby nie szukać wymówek, tylko sposobów.
Patrzcie. Dokładnie tak. Proszę Państwa, nie ma tutaj żadnego asystenta.
Ale to jest dopiero
Teraz ja, potem ty.
Dobrze. Uwaga. Brawo.
jeszcze na plecy.
Teraz ja.
Tak.
Nie, zaraz, bo jest.
To jest diagnoza siły na początek roku.
A ja niestety przekraczam wagowo obciążenia na tym urządzeniu, także pozdrawiam Państwa.